Siema, to drugi odcinek, trzeci odcinek nawet.
Z bugów w Call of Pupy.
No właśnie.
I macie teraz mniejszy ekran.
Kolejny odcinek z Golpupy. Czekajcie, ja spróbuję takiego buga.
Patrzcie tylko na górną kamerkę. Ja wam specjalnie zbliżę, żebyście się tylko tą górną kamerą interesowali. Bo moja tak po prostu stoi, bo sobie z moim kuzynem grałem i po prostu...
Dobra. Ale chciałem buga odkryć, no ale się nie da. Przechodzi.
Ale to pokaż tego buga, jak wbić na skrzydło samolotu.
No i to każdy odkryje, czekaj. Nie, jak chcecie, to nie rozwalajcie beczek, po prostu pójdzie. Po prostu tutaj. Tam się odbiłem od beczek, jakbyście się pytali.
To już pierwsza ciekawostka. Tak jakby.
Albo po prostu załóżmy. Niszczycie beczki.
O, zniszczona już.
I tak nie masz jak wejść, tak. Kurczę, tak. Jak ja mam teraz wejść? Po prostu róbcie tak. Widzieliście, jak na luzie doleciałem.
I poleciał placek. Jakiś szpagacik. Dobra. Zaraz poka buga na skrzydło.
Patrz, jaki bóg. No nie no, poczekaj. Teraz patrzajcie na to, to po prostu idźcie. Ja pokażę zaraz.
Najlepiej to robić klasą snajperem, tak to dopiero odkryłem.
No, snajperem, bez snajpera.
Ale słyszałam, że to najlepiej zrobić snajperem.
Bo najlepiej.
I on bo nie rzucił dymnego. Dobra, to wracam do góry.
Oj.
Oj, fail.
I po prostu tu, stąd, tutaj.
Da się, da się.
Stąd, tutaj też się da i później tam na samolot bijecie, ale ja po prostu... Patrzajcie, ja nie mogę. <laughs> Czekajcie teraz.
Jak chcecie, to przysyłajcie nam filmik tutaj i na przykład pokażcie nam, jak to robicie, to my to pokażemy po prostu na YouTube'a.
Jak skoczyć?
No i widzicie, jak skoczył i no jeszcze raz będzie powtóreczka.
Jeszcze raz. Po prostu nawet stąd doskoczycie.
No zarąbisty doskok.
Czekajcie. Nie.
No i placek poszedł.
O nie!
Jest.
Murzynem jestem. Dobra.
No widzę. Już widzę. No murzyn.
Murzyn! Murzyn atakuje.
Dobra, pokazuj, nie pierdziel. O, dobra, już lepiej. Pamiętajcie, zwróćcie uwagę na górnej części ekranu. Nie na tym, którym ja nagrywam, tylko na tym, którym gramy.
Weź się zamknij.
Dobra, już pokazaliśmy wam, jak tam doskoczyć. I teraz kosmita będzie próbowała tam dalej wbić.
A teraz kolejny bóg.
No, kolejny bug.
No, to nie jest bóg, sorry, to jest na przykład taka kampa. Że jak macie tutaj kogoś, to po prostu
To macie kogoś na zdjęciu.
No macie kogoś na zdjęcie.
A jakbyście się pytali, z czego na bandę, mówię wam, że za CR-a, jakbyście pytali się jak, ja mówię, za pół levela będę miał 67.
To level.
Albo po prostu tutaj się skamcie, ktoś tutaj.
Albo po prostu kończymy odcinek. Dobra, to cześć.
Ale nie no, myślę, że jeszcze jedna mapa.
Następna mapa w następnym odcinku. Cześć.